Witam Was serdecznie, z tej strony Bogdan. W tym filmie pokażę Wam, w jaki sposób zresetować smartfona z systemem Android. Tutaj mamy Samsunga Galaxy S dziesięć Plus z systemem Android dziesięć. Co to znaczy sformatować, zresetować, wykonać twardy reset? Chodzi o to, abyśmy mogli przywrócić ustawienia fabryczne bez naszych plików, bez naszych ustawień, bez naszych jakichkolwiek kont zalogowanych do tego smartfona typu Google i tak dalej. W związku z czym po takim resetowaniu możemy cieszyć się w pełni wydajnością naszego urządzenia, albo na przykład urządzenie sprzedać, czy też komuś dać, tak żeby nie miał wglądu w nasze różnego rodzaju konta, pliki, ustawienia. I taką funkcjonalność możemy zrobić, takiego resetowania, formatowania na dwa sposoby. Po pierwsze, możemy przejść w smartfonie z systemem Android do ustawień. W tabletach jest podobnie. Następnie przechodzimy do zakładki Zarządzanie ogólne. W smartfonach różnych producentów może być inaczej, ale bardzo podobnie. I w zarządzaniu, w ustawieniach ogólnych mamy opcję resetowanie. W waszym smartfonie może być na przykład ustawienia fabryczne, czy też inne opcje. Tutaj mamy ustawienia fabryczne. Zobaczcie. Resetuj telefon do domyślnych ustawień fabrycznych. Spowoduje to skasowanie wszystkich danych, w tym plików i pobranych aplikacji. I o to nam chodzi. Tutaj dokładnie zawsze zapoznajemy się z całym opisem, żeby wykonać wszystko świadomie. Pamiętajcie o tym, aby przed wykonaniem resetowania telefonu, czyli przywracania do ustawień fabrycznych, czy też inaczej nazywając, e, twardy reset, formatowanie, jakkolwiek, żeby wykonać kopię zapasową wszystkich naszych plików, czyli je po prostu przenieść do naszego komputera, na kartę pamięci, czy też do innego, e, urządzenia. I tutaj mamy też możliwość skorzystania w Samsungu Galaxy S dziesięć Plus z aplikacji Smart Switch, czyli możemy na kartę pamięci, jeżeli taka jest włożona, albo na przykład na pendrive'a za pomocą, e, przejściówki U S B O T G on the go. Ok, jak już jesteśmy gotowi, klikamy resetuj, potem usuń wszystko i smartfon w ciągu około piętnastu minut zostanie przywrócony do ustawień fabrycznych i następnie możemy na przykład taki smartfon komuś sprzedać, dać, czy też skonfigurować sobie go na nowo. Jeżeli chcemy skorzystać z innej opcji, bo być może ta opcja jest niedostępna, bo wasz smartfon czy tablet tak wolno chodzi, że chodzi, pracuje, że nie da się już nawet wejść do tej opcji, to jest druga opcja. Na samym początku musimy urządzenie wyłączyć przyciskiem zasilania. Wyłącz. Wyłącz zasilanie. Poczekać chwileczkę, aż urządzenie się nam wyłączy. I w niektórych smartfonach jest tak, że wciskamy przycisk zasilania oraz głośności w górę, przytrzymujemy około pięciu sekund i przejdzie do takiego specjalnego menu serwisowego. W niektórych smartfonach jest tak, że wciskamy zasilanie i przycisk głośności w dół. A na przykład tutaj w Samsungu Galaxy S dziesięć Plus trzeba wcisnąć trzy przyciski. Przycisk zasilania, głośności w górę, czyli volume plus, tu power i jeszcze przycisk boczny Bixby. Trzy przyciski naraz. Zobaczcie, wcisnę teraz trzy przyciski naraz. Trzy wciśnięte przyciski. Czekamy.
I zobaczcie, teraz przeszliśmy do takiego menu serwisowego, Recovery Mode. W tym właśnie specjalnym menu, które tutaj widzicie, jak widzicie, ono jest takie bardzo ubogie w różnego rodzaju informacje. W tym właśnie menu możemy wykonać za pomocą używania volume up i down oraz power, czyli przycisków głośności up i down, góra-dół oraz power, czyli zasilania, możemy wybrać opcję i zobaczcie, za pomocą tutaj, może w ten sposób, zobaczcie w dół, ja tu może przytrzymam smartfona, w dół mamy różne opcje i nas interesuje opcja Wipe Data Factory Reset, czyli możemy przywrócić do ustawień fabrycznych naszego smartfona. Jeżeli już przejdziemy za pomocą przycisków głośności na tą opcję, to możemy kliknąć przycisk Power, czyli zasilanie i wybrać tą opcję. Zobaczcie, zrobimy tak. Klik. I teraz mamy informację, pytanie, czy na pewno chcemy to zrobić, wyczyścić wszystkie dane użytkownika. Tej czynności nie można cofnąć. Jeszcze raz zastanówmy się, czy mamy wszystkie nasze dane, pliki, zdjęcia, cokolwiek po prostu zapamiętane i na pewno jeżeli to utracimy, to nic się nie wydarzy. Chodzi także oczywiście o różnego rodzaju aplikacje. Jeżeli wszystko jest w najlepszym porządku, to możemy w dół przejść tutaj na przywracanie danych fabrycznych. W Waszych smartfonach może być w języku angielskim ta informacja, na przykład R C Data i tym podobne. W związku z czym przechodzimy przyciskiem głośności w dół, bo chcemy niżej przejść. Przywracanie danych fabrycznych i przyciskiem zasilania będziemy teraz przywracać ustawienia fabryczne. Czyli na dwa sposoby robimy dokładnie to samo. Ja nigdy nie zauważyłem żadnych różnic w tych dwóch formach. Niektórzy uważają, że wykonywanie resetowania za pomocą menu w systemie Android jest gorsze, coś gdzieś zostaje, jakieś pliki, a za pomocą tej funkcjonalności, którą teraz widzicie, nic nie zostaje. I to jest prawdziwe formatowanie. Nie ma żadnych różnic. Jeżeli wykonacie tą samą operację na ten i na ten sposób, zauważycie, że dokładnie tyle samo miejsca jest po resetowaniu, dokładnie wszystko jest w ten sam sposób. Więc klikam teraz przycisk zasilania, akceptując tą opcję i w tym momencie rozpoczęło się nam tutaj formatowanie, resetowanie i zobaczcie, trwało to niedługo, w związku z czym możemy teraz kliknąć Reset System Now, wybieramy i koniec. W tym momencie nasz system operacyjny będzie przywracany do ustawień fabrycznych na nowo, wszystko zgodnie z tym, jak mieliśmy na przykład w pudełku. O, ewentualnie bardzo ważna jest jeszcze kwestia związana z tym, że jeżeli smartfona kupiliśmy z systemem Android na przykład dziewięć, a w międzyczasie zaktualizowaliśmy go do systemu Android dziesięć, to te resetowanie, przywracanie ustawień fabrycznych umożliwi nam przywrócenie oczywiście do tego najnowszego systemu. Nie będziemy mieli tego, który mieliśmy w pudełku, gdy smartfona wyciągaliśmy. Tak więc Przywracanie zawsze do wersji systemu tego, w którym jesteśmy. Nie możemy z dziesiątki przejść na dziewiątkę, więc to taka drobna uwaga. Tak więc w tym momencie musimy poczekać, wszystko musi się przywrócić bez żadnych naszych ustawień, plików i nasz system operacyjny będzie przywrócony. Zresztą zaraz zobaczycie. Ok, po około trzech minutach już mamy uruchamianie systemu Android, czyli dosyć szybko przywracanie zostało zrealizowane w Samsungu Galaxy S dziesięć plus. W innych smartfonach może być to dłuższy czas, nawet kilkanaście minut. I dochodzimy do ekranu, który widzieliśmy, gdy wyciągaliśmy naszego smartfona nowiutkiego z pudełka. W związku z czym, jak widzicie, możemy przeprowadzić teraz całą konfigurację od nowa. Albo możemy spakować smartfona i komuś sprzedać, dać, albo wykonać konfigurację od nowa. To już jest oczywiście nasza sprawa. Dziękuję Wam za uwagę. Już wiecie, w jaki sposób, na dwa sposoby w zasadzie, możemy wykonać resetowanie, czyli twardy reset, formatowanie, inaczej mówiąc przywracanie ustawień fabrycznych w naszym smartfonie lub tablecie z systemem Android. Na przykładzie w tym filmie był Samsung Galaxy S dziesięć plus, który obecnie testuję. Dziękuję Wam za uwagę. Cześć!